Proszę, prosto.
Kocham pana!
No ci, z mordy ci jedzie. Już, już, oglądają nas. Dzień dobry. Dziś ja i mój gadający pies yy, opowiemy Państwu o... Yy, o...
O!
O, yy, o odchodach.
O! O czym?
O, jak się idzie do parku, to mnóstwo można wdepnąć, na trawniku jest yy, odchodów.
Ale co to są te odchody?
Jak idziesz do parku, to jak słupek to jest cyk, musisz się wycykać, a jak jest trawnik, to musisz się wykakać, no.
A, rozumiem.
Rozumiesz, tak. Dobrze. Więc dzisiaj opowiem Państwu o, y, o tych psich kakach, odchodach w parku. No, y, bo ostatnio y, postawili tam skrzynki, w skrzynkach są y, torebki, można sobie wyjąć torebkę, złapać taką kakę w, w torebkę, zawinąć, wrzucić do skrzyneczki i jest porządek. A ja co? Ostatnio idę do parku, proszę, o, nowe buty, nowe buty kupiłem. I co? I wdepłem w taką, w psie gówno po prostu wdepłem, o, w takie psie gówno.
Ale moje?
I o, twoje to by się pożygał, bo, bo ja wdepłem na szczęście w twarde, dlatego mam, dlatego mam do wytrzymania, dlatego w domu siedzę jeszcze, w butach. A jak ty nasrasz, to jest po prostu miękko, miękko jest. Nawet syropek na chrypkę nie pomaga wtedy. Kto to ma sprzątać?
Ale to nie moja wina.
A co, ja to robię? Ja to robię?
A co mi dajesz do jedzenia?
Jedzenie.
A jedzenie? No, no, sam to sobie zjedz.
Jedzenie. A co? Ja mam syropek na chrypkę. I, i o, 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 o mam. I nie będę ci wyjadał. Ja jestem dobrym panem i nie wyjadam psów.
A, a, a.
A sobie moje.
Ale śmierdzi.
W dupie ci śmierdzi. Nauczę cię srać do kibla. Koty srają i nie gadają. A ty gadasz i się nauczysz srać do kibla. Już do kibla.
Ale ja nie chcę.
Do kibla.
Nie chcę.
Do kibla!
Nie.
Do kibla!
No pójdę.
Siadasz i srasz.
Tu?
Nie, to jest lodówka! To jest lodówka, durniu!